Cześć, z tej strony DRAK Hunter. W ramach akcji Zostań w domu, ale nie tylko, chciałbym Was tym filmikiem zachęcić do tego, żebyście zaczęli tworzyć i przede wszystkim nagrywać muzykę w domu. Dorastałem do tego bardzo długo i tak naprawdę zaczęliśmy używać takich tak zwanych domowych studiów, chociaż jest to trochę dumna nazwa na pokoje, które są przystosowane do nagrywania w 2008-2009 roku, czyli w czasie nagrywania płyty HellWood. Stosowaliśmy jeszcze wtedy zamiast takich wytłumień Viacoustic tylko zwykłe koce i dywany, tak tylko żeby wytłumić, żeby ten dźwięk się rozproszył, żeby nie było odbić, żeby nie było echa. Robiliśmy to wszystko naprawdę takimi domowymi sposobami, natomiast no, żeby zarejestrować pomysły, które oczywiście są najważniejsze, trzeba mieć troszeczkę sprzętu. W tej chwili ten sprzęt, którym dysponuję, no zbierałem go przez wiele, wiele lat, ale zaczynałem od dużo prostszego i właśnie na płycie HellWood, która jest będzie tutaj jakby wyznacznikiem tego, że można zrobić nagrania w domu bardzo dobrej jakości. Pokażę Wam, czego używać, ewentualnie znajdziecie sobie alternatywne opcje. Ja powiem o tym, czego ja używałem i co mi się sprawdziło. Więc tak, przede wszystkim zaczynam od komputera. Komputer tylko Apple. Oczywiście można zrobić to na blaszaku, na PC-cie, ale Apple daje tą gwarancję, że jest to jednak system stabilny i wbrew, mimo ich korporacyjnych zagrań i tak naprawdę tej otoczki sekciarskiej, jest to naprawdę stabilny system i przede wszystkim drugi powód jest taki, że stworzyli coś takiego jak program Logic. Program do nagrywania, do edycji dźwięku, do wszystkiego, co tam, czego tylko dusza zapragnie. I on ma prawie 80 giga brzmień, próbek naturalnych. Jest to olbrzymia, olbrzymia biblioteka. Używam również Pro Toolsa, który jest standardem we wszystkich studiach. No powiedzmy już nie we wszystkich, ale jakimś tam standardem. Jest to świetny, świetny program, ale jednak przewaga Logica jest właśnie taka, że ma te brzmienia. Żeby użyć takich instrumentów, musielibyście szukać, wydawać mnóstwo pieniędzy. On to po prostu wszystko ma na pokładzie. I po drugie, Pro Tools, jeżeli wchodzi no, wyższa wersja systemu, <laughs> często jest niekompatybilny. Trzeba czekać miesiącami, aż zrobią to tak, żeby to działało ze sobą. Logic jest wytworem stworzony przez Apple, czyli wszystko działa, wszystko jest aktualne, nie ma żadnego z tym problemu. Polecam Wam serdecznie. Nowy kosztuje około 1000 zł, 950 chyba złotych. Jest to wersja do ściągnięcia online. Mam tą wersję, ale wcześniej zaczynałem od Logica 8, potem Logic 9. Logic 9 w tej chwili kosztuje 600 zł niecałe. Można go kupić na 9 płytach DVD. Ta cała biblioteka wgrywacie i działacie. Komputer mam Apple oczywiście jest to Apple Pro, ale też z jakichś 5-6 lat wstecz, więc nie jest to jakiś tam nowy komputer. Natomiast zaczynałem i płyta HellWood, przynajmniej moje partie, większość partii jak gitary, klawisze, nie wiem, efekty, bas na przykład, nagrałem na tym oto właśnie MacBooku czarnym. Jest to MacBook z 2008 czy 2009 roku, nawet dokładnie nie pamiętam. I w tej chwili taki MacBook, tylko w wersji białej znalazłem na Allegro za 350 zł, więc nie jest to dużo. Oczywiście najnowszego systemu na nim nie zainstalujecie, najnowszego Logica na nim nie zainstalujecie, ale Logic 9 jest naprawdę wystarczający, jest naprawdę ok. A ten komputer w wersji białej kosztuje w tej chwili 350 zł. To jest naprawdę niewiele. A macie w połączeniu z Logiciem pełną kompatybilną platformę do tego, żeby nagrywać muzykę. Kolejna bardzo ważna rzecz to przetwornik analogowo-cyfrowy. Przetwornik analogowo-cyfrowy jest to urządzenie, które zamienia sygnał audio, czyli sygnał analogowy na cyfrę, na 0 jedynki. Coś, co będzie potem obrabiane w Logicu czy w jakimkolwiek innym programie do edycji dźwięku. W tej chwili mam Apogiego 8-kanałowy. Właściwie to nie potrzebuję go, bo maksimum śladów, które potrzebuję do nagrania i wejść, to tak naprawdę są dwa, czyli jeden jest mikrofonowy lub gitarowy i dwa do nagrań stereofonicznych śladów. Jeżeli chodzi o dom, w zupełności to wystarcza, więc nie musicie mieć takiego sprzętu. Możecie zacząć od tego, od czego ja zaczynałem 11 lat temu, czyli na przykład Mbox. Mbox 1 kosztuje 150 zł, Mbox 2 chyba 200, a Mbox 3 Pro kosztuje 350 zł. Oczywiście są to starocie, ale spokojnie dadzą radę i ten dźwięk będzie jakościowo na tyle dobry, że wykorzystujecie go nie tylko jako demo, ale normalnie na płycie, tak jak ja to zrobiłem. On zawiera również preampy, taki przetwornik, więc nie musicie dodatkowych. Ja mam Great Rivera i Universal Audio, ale tak naprawdę możecie spokojnie wykorzystać te preampy, czyli przedwzmacniacze, które są na pokładzie takiego M-Boxa na przykład lub analogowo, czy tam similarnego urządzenia. Kolejna rzecz, mikrofony. W 2005-2006 w czasie nagrań płyty Teli nagrywałem wokale na takim oto mikrofonie, nie tym dokładnie, ale właśnie takim, czyli Oktawa MK319. Jest to mikrofon produkcji rosyjskiej, wzorowany na Neumannie, czyli takim najbardziej kultowym, jednym z najbardziej kultowych mikrofonów studyjnych. Jest to mikrofon pojemnościowy i naprawdę, no, brzmi to tak jak na Teli, więc jest naprawdę ok. Później stwierdziłem, że zainwestuję w coś lepszego i kupiłem mikrofon Peluso pojemnościowy, również wzorowany na Neumannie. Bardzo fajny mikrofon, nagrywałem na nim chyba od HellWood, a jak nie od HellWood, to na pewno od Królestwa nagrywałem Królestwo, Imperium, Niewolność. Niewolność całą nagrałem w tym pomieszczeniu, dokładnie na tym właśnie mikrofonie. Później odkryłem Coś takiego. Słuchajcie, to jest mikrofon przedziwny. Nie wiem, być może znacie go z rozgłośni radiowych, bo jest bardzo popularny w radiach, właśnie w podcastach. Jest to mikrofon Shure SM7B, czyli standard po prostu. Mikrofon dynamiczny, czyli nie potrzebuje fantomu, nie ma to jakby znaczenia. Jest to mikrofon, który kosztuje nowy 1500 zł. Możecie go, wydaje mi się, za 1200, gdzieś tam 1000 może znaleźć używany. Nie wahajcie się, naprawdę jest to bardzo dobry mikrofon. Pierwszy utwór, który na nim nagrałem, był to utwór Kim. Później tak mi się to spodobało, że nagrałem całe Arachne na nim i Carmageddon również, najnowszy utwór był nagrywany na tym mikrofonie. Tu właśnie. I jest to mikrofon naprawdę wystarczający do tego, żeby i wokale nagrać, i instrumenty niektóre akustyczne. Naprawdę świetna, świetna rzecz. Polecam Wam i jest przede wszystkim bardzo ciężko go przesterować, w związku z tym do muzyki cięższej, metalowej, gdzie trzeba się wydrzeć, mordę wydrzeć. Świetnie się sprawdzi, nie będzie przesterowany. Naprawdę polecam go bardzo. Do instrumentów stereofonicznych, czyli wymagających jakiejś takiej przestrzeni, na przykład jak takie urządzenie. Jest to własnoręcznie zrobiony instrument, czyli kawałek rury drewnianej, a w środku coś, jakiś, nie wiem, ryż, nie, ryż to nie, coś tam, coś takiego w stylu ryżu. W każdym razie użyliśmy tego w utworze Niewolność na sam koniec, który i ten instrument symuluje jakby dźwięk osypującego się piasku nad otwartą mogiłą. Do tego idealne byłyby dwa mikrofony stereofoniczne, tak zwane paluszki. Mogą to być Peluso, tak jak te dwa sparowane, może to być też Oktawa. Oktawa, czyli tej samej firmy, której był ten mikrofon, który wcześniej pokazywałem, takie dwa malutkie paluszki, one kosztują chyba 1200 zł, nowe, więc myślę, że spokojnie za jakiegoś tysiaka używane można byłoby kupić. I w tym momencie macie możliwość nagrywania takich instrumentów. Oddalając je, jakby ustawiając kąt, nachylenie, można świetne efekty stereofoniczne robić, dzięki którym nie musicie używać pluginów, różnych nie wiadomo jakich urządzeń. Robicie to z ręki, tylko kwestia waszej wyobraźni i tego, jak to słyszycie. Kolejną rzeczą są monitory. Mam Genelec 8050A, ale wcześniej używałem Yamahy, takie niskobudżetowe monitory, bardzo dobre. Tak naprawdę nawet nie moglibyście się bez nich obejść, wystarczyłyby słuchawki, które zakładacie na uszy i Tylko tyle, że troszeczkę boli głowa po 20 godzinach trzymania słuchawek na uszach. Mam dwie pary, Beyerdynamica otwarte do słuchania bardziej muzyki i zamknięte, które zakładam, które izolują to, co słyszę w uszach, czyli podkłady instrumentalne i klik, który jest najbardziej taki upierdliwy, od mikrofonu, czyli żeby nie wchodziły one w nagrania. I te zamknięte bardzo, bardzo dobrze się sprawdzają. Mogą być to jakiekolwiek słuchawki, tylko trzeba uważać wtedy, żeby ten klik, podkład nie był za głośno, bo wtedy wejdzie w mikrofon, będziecie mieli problem później z ujarzmieniem tego wokalu, tego śladu wokalowego. Natomiast ostatnio zacząłem nagrywać już od właściwie chyba dwóch płyt wstecz na swoich monitorach dousznych, czyli takich wkładanych głęboko do uszu, bo one jeszcze bardziej izolują ten dźwięk, który słyszycie podkładowy w uszach od mikrofonu, więc możecie użyć nawet zwykłych słuchawek, na których słuchacie muzyki z telefonu, z czegokolwiek, więc praktycznie koszt zerowy. Kolejną rzeczą, o której chciałem Wam powiedzieć, jest... Co jest? Właśnie, ten Logic. Posłuchajcie, jak brzmi nagranie Arges oryginalne, które nagrałem na tym właśnie oto klawiszu, czyli M-Audio, klawiaturze zwykłej MIDI. Nie musicie mieć takiej długiej, możecie mieć nawet taką, to nie ma problemu. Podłączacie się tylko USB do komputera i macie, jakby wykorzystujecie po prostu klawiaturę, o ile potraficie się posługiwać. Jeśli nie, możecie spokojnie w Logicu klikać myszką i również ten efekt osiągniecie. Już sekundkę. Zobaczcie, jak to brzmi. Oryginalna sesja w Logicu Argesa sprzed 11 lat. Jak piana brzmią i efekty z tak zwanego African Kit. Posłuchajcie tego. To są wszystko naturalne efekty, najprzeróżniejsze, które są w Logicu na pokładzie, które możecie bez problemu użyć i naprawdę nie ma tutaj żadnej skuchy, ponieważ są naturalne. Więc nie musicie kupować tych instrumentów, wystarczy, że włączycie, znajdziecie je w programie i wykorzystacie właśnie w taki oto sposób. Właściwie puentą tego wszystkiego jest to, że możecie zrobić nagrania śmiało w domu, zaoszczędzając bardzo dużo, mnóstwo pieniędzy na koszty studyjne. Wydawać by się mogło, że jest to strzał w kolano studium nagraniowym, ale nie jest to tak do końca, ponieważ z jednej strony macie tą oszczędność pieniędzy, z drugiej strony macie Tą swobodę taką, której nie ma w studiu, bo wchodzicie na określoną godzinę, ten licznik gdzieś tam bije i nie są to małe pieniądze. Poza tym kolejny zespół zwykle czeka na swoją sesję, więc jest tam taka nerwówka, ciężko się wbić w klimat. Jeżeli macie to w domu, możecie zabrać ten sprzęt, ten mikrofon, komputer, naprawdę MacBook dużo nie zajmuje. Możecie pojechać gdzieś do lasu, gdziekolwiek w jakieś inne miejsce, gdzie będziecie mieli spokój, gdzie znajdziecie ten klimat, który wam potrzebny będzie do tego, żeby te emocje w nagraniu były jak największe, żeby nie myśleć o tym, co się dzieje dookoła, tylko się skupić konkretnie na muzyce. I to wam to umożliwi, taki sprzęt wam to umożliwi. Możecie robić to w domu, możecie to robić w stodole, tak jak zrobiliśmy Królestwo Imperium, możecie to zrobić w MDK-u, w naszej pierwszej sali prób, gdzie nagrywaliśmy Królestwo Imperium, Ślady gitary, gdzie powstał Hunter tak naprawdę, zaczął nagrywać. Szukacie miejsc, gdzie ta atmosfera będzie najlepsza dla was. I to właśnie ten sprzęt i taki program, to wszystko, o czym wam mówiłem, do tego właśnie będzie bardzo przydatny. Minus jest taki, że czasami trzeba niestety <laughs> zrobić te 5 metrów, które jest do tego pomieszczenia, rozciąga się do 5 kilometrów i trzeba mieć bardzo dużą determinację, bardzo dużo silnej woli, żeby wejść i to zrobić, bo trzeba coś wynieść, trzeba zrobić zakupy, trzeba to, trzeba tamto, to gdzieś się to wszystko rozchodzi. Jak wchodzicie do studia, macie <laughs> wykupione to studio, ale wiecie, że po 2 czy 3 czy miesiącu wychodzicie z gotową płytą. Jeżeli ktoś jest zdeterminowany, ma tą silną wolę i jest w stanie nad sobą zapanować, takie rozwiązanie domowe jest naprawdę idealne. Można zrobić tak naprawdę całą płytę, nawet łącznie z perkusją, tylko trzeba mieć troszeczkę bardziej ten przetwornik analogowo-cyfrowy rozbudowany, żeby jednak te werbel, stopa, kotły i tak dalej, no myślę, że 16 wlotów by wystarczyło. Nagranie pod tytułem I Fuck the Violence, czyli cover Acid Drinkers, który zrobiliśmy, została nagrana perkusja u Jelonka w garażu, czyli w takim też domowym studio i zrobiliśmy to. Wcześniej nagrywaliśmy perkusję od Helu, znaczy nie od Helu, tylko od Królestwa nagrywaliśmy gdzieś tam, nie, źle. Perkusję nagrywaliśmy zwykle w studiu, z wyjątkiem Królestwa i Imperium, gdzie to było w stodole zrobione. Ale można to zrobić również w własnym zakresie. Jest to bardziej skomplikowane, więc tutaj to bym był ostrożny. Natomiast pozostałe rzeczy, wokale, gitary, basy, skrzypce, efekty, pianina, chóry, wszystko można zrobić w chacie, we własnym zakresie, tylko trzeba mieć pewną tam świadomość tego, co się robi i chociaż podstawowe minimum tego sprzętu do nagrania, do zarejestrowania tego. Naprawdę nie jest to skomplikowane. Uwierzcie mi, że można tak zrobić, czego wam naprawdę życzę i mam nadzieję, że w jakiś sposób zachęciłem was do tego, żeby jednak zrobić to samemu. Trzymajcie się w takim razie. Powodzenia, trzymam kciuki.